Dzień dobry, witamy Państwa w kolejnym programie Kulinarne Zagadki. Witam Was główny szef kuchni PHU Lubinpex Piotr Kasprowski i mój gość.
Patryk Szydziak, trener osobisty, dzień dobry.
Chcielibyśmy dla Państwa dzisiaj przygotować potrawę, która będzie na bazie składników świeżych, nowych, ale staropolskich, a jednocześnie takich, które będą odpowiadać wymaganiom żywieniowym przy ćwiczeniach, przy odchudzaniu się czy przy utrzymaniu zbilansowanej diety. Powiedz mi, Patryk, czym ty się zajmujesz na co dzień?
Ja na co dzień zajmuję się treningiem osobistym, czyli dbam o zdrowie klientów, o wyznaczanie ich celi. Ludzie przychodzą do mnie z wieloma problemami, czy zdrowotnymi, czy dbają o to, jak chcą wyglądać. Układam im plany żywieniowe i plany treningowe i tym na co dzień się zajmuję.
Czy oprócz tego, że układasz im ćwiczenia, układasz też im dietę?
Tak, układam plany żywieniowe spersonalizowane pod danego człowieka, czyli nie ściągamy żadnych planów dietetycznych z internetu, tylko wszystko układamy indywidualnie, aby każdy mógł skorzystać i przede wszystkim wypełnić to w 100%.
Dzisiaj przygotujemy polędwicę z indyka. Oczywiście upieczemy ją, nie będziemy jej smażyć, tylko upieczemy ją w piecu. Do tego przygotujemy sałatkę z soczewicy z pomidorkami sherry i do tego zielone szparagi. Czy to się kwalifikuje do takiego jedzenia, jakiego ty preferujesz, czy?
No oczywiście, że tak. Wszystko ma bardzo, bardzo wysokie wartości odżywcze, makroskładniki, także każdy na pewno może skorzystać z takiego dania.
Okej. Jeżeli się nadaje, to zaczniemy to przygotowywać. Na początek szparagi.
Jasne. Dobra.
Zielone szparagi.
Mhm.
Czy może coś o zielonych szparagach powiesz?
No jasne, zielone szparagi jest to warzywo XXI wieku, zawiera bardzo dużo potasu przede wszystkim, który jest ważny dla naszego serca. Zawierają niezbędne aminokwasy, chociażby takie jak lizyna. Jest to węglowodan, który odpowiada za funkcjonowanie naszego układu pokarmowego, także śmiało ludzie, którzy dbają o sylwetkę, mogą spożywać szparagi. Co do tego szparag, wiadomo, jest to długie, długie warzywo, odcinamy zawsze dupeczki, tak, czyli odkrajamy, gotujemy je, są szybkie w przyrządzeniu, nie trzeba nie wiadomo jak długo stać przy garach, także śmiało ludzie, którzy dbają o czas, śmiało mogą korzystać z takiego warzywa.
Tak jest.
Zawierają również dużo kwasu foliowego, który jest ważny dla kobiet, które starają się zajść w ciążę, także to przede wszystkim kobiety śmiało możemy próbować.
Okej, do gotowania szparag ja zawsze używam cukier i sól.
Mhm.
W twojej wersji zamiast tego ten cukier zastąpię miodem. Czy to jest wskazane?
Bardzo fajnie, jak najbardziej. Miód zdecydowanie lepsza wersja. Oczywiście cukier to wciąż cukier, ale jeżeli mówimy tutaj o miodzie, to możemy odrobinę dodać.
Okej. Mam tutaj czystą wodę. Słodzę ją miodem.
Mhm.
I sól morska.
Jasne.
Bardzo Cię proszę, odetnij końcówki ze szparag. Szparagi gotujemy na stojąco. Ta część szparag, czyli te łodygi grubsze, gotują nam się odrobinę dłużej.
Dobra.
Główki szparag gotują się w samej parze. Dlatego gumkę zostawiamy, szparagi zostają w pęczku
Takie. Dobrze.
i gotujemy je na stojąco. Przykrywamy, podnosimy temperaturę i zostawiamy. Soczewica. Ja tylko posolę wodę.
Dobra.
Soczewica może być zielona, może być czerwona. Ja myślę, że obydwie mają podobne, każda się kwalifikuje, podobne walory.
Każda się kwalifikuje. Jasne, jasne. Wartości, tak, jasne, jasne.
Tak, okej, gotujemy.
Przede wszystkim może być dobrym zamiennikiem dla ludzi, którzy jednak nie jedzą mięsa, bo ma bardzo dużo białka. Tu w 100 gramach mamy ponad 25 gram białka, więc każdy, kto gdzieś tam preferuje wegetariańskie odżywianie, śmiało może zastąpić soczewicą wiele rodzajów i gatunków mięsa.
Bardzo dużo teraz mówią właśnie o tym, że kuchnia wegetariańska, że kuchnię taką naszą tradycyjną, w której znajduje się bardzo dużo mięsa, bardzo dużo drobiu, można zastąpić w zupełności dietą warzywną i jest to bezpieczne nawet dla nie wiem, bardzo aktywnych osób.
Jasne. Oczywiście soczewica zawiera także dużo błonnika, co przede wszystkim nasyca nas, tak? Czyli odpowiada też za regulowanie naszego ciśnienia krwi. Także bardzo dużo ważnych właściwości posiadają takie soczewice, bez względu na to, jakiego koloru jest.
Gotują nam się szparagi, gotuje nam się soczewica, przygotujemy indyka. Bardzo Cię proszę, zlej tutaj folię aluminiową, tak? Oliwą, nie za dużo, tak jest. Na to układamy indyka.
Wzdłuż, tak?
Tak jest, tak, żeby on był, nie zachodził na siebie, tak jest.
Dobra.
Bardzo proste danie, które możemy sobie w każdej chwili, jeżeli mamy składnik, przygotować w domu. Teraz marynujemy.
Dobra.
Limonka. Pytałeś się mnie przed programem, czy możesz pokroić tak, czy możesz pokroić wzdłuż, czy wszerz. A jaka jest różnica?
Tak jest. No chyba żadna.
No chyba tak. <laughs> Więc proszę Cię, skrop sokiem z cytryny. Teraz obracamy na drugą stronę.
Dobra.
Mięso z indyka, ja nie wiem, jak ty uważasz, ja dużo bardziej wolę indyka jak kurczaka.
No nie, no oczywiście.
Indyk jest jednak...
Lekkostrawny, niskokaloryczny, także te wszystkie rzeczy, które cechują go, no i zresztą w nowych rankingach dietetycznych nie bez powodu jest uważane jako jedno z najlepszych mięs.
Tak jest. Sól, pieprz kolorowy, to jest wszystko dopuszczalne?
Mamy. Dobra. Jasne, wszystkie zioła. Wszystkie zioła, sól morska, himalajska zastępujemy solą kuchenną, która nie jest tak naprawdę solą. Z solą nie ma nic wspólnego, jest to chlorek sodu, czyli substancja chemiczna, której nasz organizm w ogóle nie rozpoznaje. Także tylko sól morska lub himalajska czysta sól.
Ja bym cię poprosił, żebyś poukładał szalotkę na indyku.
Dobra. Czyli kładziemy ją też wzdłuż, tak?
No tylko tak, po 2-3 plasterki na fileta.
Dobra. Dobrze.
O właśnie. Tak przygotowanego indyka wkładamy do rozgrzanego piekarnika na około 10 minut.
Dobra.
160-180 stopni, 10 minut, ale w zależności od tego trzeba patrzeć, bo domowe piekarniki jest jeden mocniejszy, drugi słabszy, to i tak, i tak najważniejsze, żeby była wysoka temperatura, żeby mięso się zamknęło, zostało soczyste.
Różne. Mhm. Tak jest. Szybko. Mhm.
Myślę, że około do 10 minut to jest maks, jak będzie nam się piekło.
Czyli trzeba uważać, żeby go nie przesuszyć, prawda?
Żeby nie przesuszyć, no wiadomo, że to drób ma to do siebie, że jak nie będzie soczysty, to będzie twardy.
Mhm. Tak. Jasne.
Okej, ja cię zostawiam chwilę samego, idę wrzucić indyka do piekarnika.
Dobra.
Szparagi na pewno mamy już gotowe. One się gotują gdzieś około 7 do 10 minut. I co najważniejsze, od razu z gotowania wrzucamy je do zimnej wody, najlepiej z lodem.
Mhm.
Chodzi o to, żeby przestały się gotować.
Gumka odpinana, tak jest.
Rozcinamy tak, bo już jest nam niepotrzebna, czy nie będzie potrzebna.
Dobra.
I w zimnej wodzie je hartujemy. One na pewno wtedy będą jędrne. Kroimy na połówki gdzieś 7-8 pomidorków cherry.
Dobra.
I drobno, jeżeli byś mógł, bardzo bym cię poprosił, trzeba siekać szalotkę.
Nie ma problemu, lecimy.
Ja zabiorę garnek. Powoli sam się przekonuję do tego, żeby zacząć być twoim klientem. Dobra, oliwa rozgrzana, wrzucaj cebulę.
Dobra, cebulę mamy.
O, dzięki.
Dobra.
Dobrze rozgrzana, teraz zmieniamy temperaturę. Chwilę ją szklimy. Ja dodam, po to, żeby nam lepiej zbrązowiała, odrobina miodu.
Trochę miodu.
Czy to będzie jakiś faux pas?
Dobra. Nie no, aż nie możemy popadać w skrajności skrajność, to wszystko dla smaku, także śmiało.
Tak naprawdę, aby tylko... Tak jest. No to super. Ok, chwilę ją ze sobą zeszklimy. Ok, jak soczewica?
A już też będzie gotowa na pewno.
No to okej. Nawet jeżeli będzie odrobina twardawa, dojdzie nam na patelni.
Pęcznieje. Dojdzie. Dojdzie do siebie, super.
Dobra, ja odcedzę ją.
Jaka jest dzienna dawka soczewicy, tak
O, wiesz co, to wszystko zależy od zapotrzebowania człowieka, bo tak jak mówię, no, jeżeli jemy 100 gram soczewicy, to mamy tam ponad 25 gram białka, więc jeżeli w jednej potrawie staramy się zaspokoić nas w około 30-35 gramach białka, no to praktycznie 100 gram soczewicy wychodzi nam dzienne zapotrzebowanie, znaczy posiłkowe zapotrzebowanie na białko, tak?
żeby można było... Pomidorki tylko chwilę, bardzo proszę taki porządny, proszę cię porządny pęczek pietruszki zsiekać. Pomidorki mamy gotowe. Wrzuciliśmy soczewicę. Trzeba to doprawić jakoś.
Dobra, doprawiamy. Co wrzucamy? Trochę pieprzu, nie?
Tak jest.
Dobra. Pieprz też dobry. Musi być pikantnie, trochę soli.
Ja myślę, że nawet jeżeli to jest, nie wiem, ktoś lubi pikantnie, to wcale nie musi się, że tak powiem, ograniczać z tą swoją pikantnością.
Nie, jak najbardziej, bo przyprawy takie bardziej ostre podkręcają nasz metabolizm, czyli to nasze spalanie w ciągu dnia jest na pewno przyspieszone, więc jak najbardziej możemy sobie pozwolić na odrobinę jakichś pieprzy kajeńskich, czy nawet i chili, różne takiego rodzaju rzeczy, także śmiało.
Czyli to, że pikantnie, to czasami jest też i dobrze.
Nie przesadzę, jasne, oczywiście.
A jest taki mit, że jak jemy zimne rzeczy, czyli lody, czyli zimne napoje, zimną wodę, to wtedy też wymuszamy na organizmie to, żeby więcej spalał kalorii. Czy to prawda?
No nie do końca, nie do końca, nie do końca.
No też tak właśnie myślałem, bo
Jednak są pewne mity, które trzeba obalać, no i ten jest jednym z nich.
myślę, że pietruszkę i będziemy kończyć powoli, że tak powiem, naszą sałatkę.
Dobra?
Pietruszkę, kolendra, no i to tutaj jest jakaś tam dowolność.
O, pietruszka bardzo zdrowa jest tak, że usuwa nadmiar wody z organizmu, także śmiało możemy z niej korzystać, czy do szejków, czy do każdego rodzaju potrawy, także tutaj wszystko na plus.
No, to jest. Czy jak podleję odrobiną wina, to będzie
Nie, odrobina wina będzie w porządku, także na pewno troszeczkę urozmaici smak.
w porządku. Okej, to niedużo. No i teraz tak naprawdę jeszcze tylko odparowujemy alkohol, odparowujemy wino i soczewicę mamy gotową. Dobra. Ja mam prośbę do ciebie, żebyś przełożył ją na talerz, a w tym czasie na niej zagrzejemy, podgrzejemy szparagi.
Dobra.
Ja pójdę po indyka, bo już jest na pewno dobry, a ty zagrzejesz szparagi. Okej, już jestem. Jak ci idzie?
Dobra, no właśnie już dochodzą do siebie szparagi, także będziemy je wykładać.
No to możemy wykładać, tak jest.
Śmiało.
Okej, jeżeli mógłbyś mi przystawić półmisek, to ja nałożę tutaj indyka. Cebulę ściągamy, chociaż jeżeli ktoś lubi, o już mówię o szalotce, jeżeli ktoś lubi, to jak najbardziej może zostać. Ile tak za trzy kawałki wystarczą?
No tak około 200 gram myślę, że będzie taka solidna porcja.
No to około trzech kawałków. Okej. Dobra, i co? Jakiś pomidorek, trochę zielonej pietruszki.
To użyjemy jeszcze może trochę kiełków, co?
Jak najbardziej. Kiełki są chyba też, zaliczają się do tych bardziej zdrowych.
No oczywiście, jasne, jasne. To wszystko, co tu mamy na talerzu, kwalifikuje się do zdrowotnych wartości, także śmiało możemy sobie dogadzać już takimi rzeczami.
Okej, ze dwa pomidorki, żeby to jeszcze kolor, no tak, jak na złość teraz.
Dobra.
Gdzieś tu. Tak, i co?
Gra gitara, wszystko mamy, pewnie, oczywiście.
Jest przyjęte?
Danie śmiało może być spożywane przez ludzi, którzy dbają o siebie, ale też przez takich, którzy mają problemy zdrowotne. Mamy tutaj pełny talerz wartości odżywczych, także śmiało tylko spożywać. Filet z indyka, niskokaloryczny, lekkostrawny.
Zapraszamy Państwa do przygotowania takiego dania w domu, tym bardziej, że na pewno nie będzie trudno. Jeżeli nie, zapraszamy do restauracji Oberża, w której maj jest miesiącem kuchni fit po staropolsku i takie danie dla Państwa przygotujemy. I oczywiście wiele innych. Nie pozostaje nam nic innego, jak pożegnać się z Państwem, zaprosić do kolejnego programu
Jasne. I zdrowo, zdrowo się odżywiać.
i zdrowo się odżywiać. Tak jest.
Przede wszystkim.
Dziękuję. Piotr Kasprowski.
Patryk Szydziak.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.